Sponsorem programu jest jubiler Ewa.
Wprowadzone na podstawie tak zwanej ustawy Kamilka standardy ochrony małoletnich mają z założenia chronić dzieci, które tak jak Kamilek, chłopiec ośmioletni z Częstochowy, padły ofiarą przemocy. Niestety podczas ich realizacji dochodzi do wielu absurdów, z którymi muszą borykać się dyrektorzy szkół i nauczyciele. Jak funkcjonuje szkoła od momentu zmiany prawa w tym zakresie? Porozmawiajmy o tym. Dziś moim i Państwa gościem jest Anna Dybiec, wicedyrektor Zespołu Szkół imienia Stanisława Staszica w Gąbinie. Dzień dobry, Aniu.
Dzień dobry Małgosiu, dzień dobry Państwu.
Aniu, rozmawiamy o czymś, co jest oczywiste, niezwykle istotne, zwłaszcza w dzisiejszych czasach, ochrona dzieci przed przemocą i wykorzystaniem. Z tym nikt nie dyskutuje, to jest niekwestionowalne. Ale z tego, co wiemy, standardy funkcjonują już od września i budzą wiele wątpliwości, problemów, z którymi muszą się borykać nie tylko dyrektorzy, ale i nauczyciele. Są też konsekwencje dla uczniów. Zanim jednak zaczniemy o tym mówić, powiedz mi proszę, jaka była idea, przypomnijmy, jaka była idea wprowadzenia tej ustawy.
Ideą, która przyświecała przy wprowadzaniu tej ustawy, było bezpieczeństwo dzieci i młodzieży, czyli małoletnich osób poniżej osiemnastego roku życia. Myślę też, że ideą, która przyświecała dodatkowo rządzącym, było usystematyzowanie pewnych procedur. Wszystkie szkoły do tej pory mają swoje, miały regulacje, procedury związane z ochroną bezpieczeństwa swoich uczniów, natomiast w tym momencie właśnie standardy ochrony małoletnich mają za zadanie to usystematyzować, uregulować oraz dać takie narzędzie nauczycielom, aby nie bali się reagować w sytuacjach, kiedy dostrzegają to niebezpieczeństwo przemocy.
Tylko pytanie, czy one rzeczywiście to uregulowały i usystematyzowały.
Pojawiło się bardzo wiele interpretacji.
Właśnie to jest chyba to, na co najbardziej skarżą się pracownicy szkół.
Dokładnie też mogę się do tego przychylić. Jeżeli chodzi o różnorodność interpretacji, faktycznie wprowadziły one pewien zamęt i chaos do szkół. Jak zwykle w takich sytuacjach nowości pojawiają się różnorodne szkolenia i wiele interpretacji było ze sobą zupełnie sprzecznych. Początkowo również wytyczne, które były przekazywane do szkół, były bardzo restrykcyjne i kiedy szkoły właśnie podnosiły temat wątpliwości, w jaki sposób rozwiązać pewne, pewne sytuacje, to z czasem zostało zostawało zmieniane, w związku z czym
Mhm. A jakie były największe takie problemy, wątpliwości?
jeżeli chodzi o taki problem, który pojawił się w mojej szkole, w której bardzo często zapraszamy ludzi z zewnątrz, dlatego że mamy kształcenie zawodowe i tutaj jest to niezbędne, żeby fachowcy z różnorodnych branż pojawiali się właśnie i rozmawiali z młodzieżą, czyli są to goście z zewnątrz. Pojawiła się pierwsza taka interpretacja, że od wszystkich, którzy wchodzą w jakikolwiek sposób do szkoły, mamy tak ściągnąć tutaj wyciąg zarówno z Krajowego Rejestru Karnego, jak i właśnie z rejestru dotyczącego przestępstw o charakterze seksualnym.
Tak, pamiętam. Czyli gdyby, gdybym była przedstawicielem jakiejś organizacji, stowarzyszenia promującego na przykład wiedzę na temat zapobiegania przestępczości, czy przemocy, czy, czy wykorzystaniu, to muszę mieć taki dokument cały czas.
Tak, taka była pierwsza interpretacja, że tutaj bezkompromisowo od wszystkich pobieramy tego typu dokument.
Mhm. Mimo że pracuję razem z dziećmi przy tobie.
No właśnie i teraz już mamy nowe wytyczne z Ministerstwa zarówno Sprawiedliwości, jak i Ministerstwa Edukacji, że jeżeli nauczyciel jest obecny na takich zajęciach, nie jest to konieczne. Ułatwia nam to sprawę. Natomiast tutaj tylko dodam, że zawsze było tak, że nauczyciele byli obecni. Myśmy nigdy nie zostawiali uczniów pod opieką kogoś, kto nie jest pracownikiem pedagogicznym, tak? Tylko teraz już mamy tą furtkę, możemy, wiemy, że na pewno robimy dobrze. Jest to bardzo ważne, żeby było to po prostu uregulowane. Te wytyczne stopniowo przychodzą do szkół, jesteśmy informowani, także tutaj idzie ku lepszemu.
Tak, bo z tego co wiem, to był ogromny chaos we wrześniu, bo ta, przypomnijmy, ta, te standardy funkcjonują od piętnastego sierpnia, tak?
To znaczy od piętnastego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego roku szkoły miały obowiązek je wprowadzić.
A weszło. Mhm. Tak. Mhm.
Natomiast od sierpnia już y, mogą być kontrole w szkołach, w jaki sposób my to wprowadziliśmy, czy, czy mamy to dobrze napisane.
Mhm.
Tak jakby mówiąc krótko i kolokwialnie, w lutym powinniśmy je mieć w ogóle, a od sierpnia możemy być już z nich kontrolowani i rozliczani, czy mamy je prawidłowo napisane.
Mhm. Tak. Dobrze, czy mamy prawidłowo je napisane, to jest jedno, ale to, co, na co skarżą się dyrektorzy i to, co najbardziej mnie uderzyło, to zdanie jednej z pań dyrektor, która powiedziała, że wszyscy czujemy się potencjalnymi przestępcami.
Dokładnie tak. Jeżeli chodzi tutaj o samą ideę, była ona słuszna, natomiast faktycznie nauczyciele i szkoła w ogóle jest to miejsce, gdzie my ciągle czujemy się oceniani, jesteśmy na świeczniku.
Tak.
I dodatkowo, gdy jeszcze wchodzi coś takiego, co nas kontroluje dodatkowo, bo <laughs> jesteśmy kontrolowani nieustannie, jest takie poczucie dyskomfortu, poczucie, że znowu musimy się z czegoś tłumaczyć, bo przypominam, że ta przemoc, o której mówiliśmy tutaj w przypadku tego wspomnianego chłopca, Kamilka, to była przemoc, która pojawiła się w domu.
Tak.
I to jest bardzo ważne właśnie, że to dom zawiódł, a nie szkoła.
Mhm.
Natomiast na, na, nauczyciele i dyrektorzy mają takie poczucie, że to my ponosimy konsekwencje za błędy środowiska domowego.
Tak. Bo wiesz, taki po- poszedł przekaz też w mediach, że chłopiec z, z obrażeniami chodził do szkoły i nikt tego nie zauważył.
Ale tak można było, można było to odczytać na początku, natomiast jeżeli ktoś wgłębiał się bardziej w tą sytuację, to nie było to prawdą, dlatego że to właśnie było skierowane do sądu i sąd jednak podjął decyzję, że chłopiec nie został odebrany rodzicom.
Mhm. Mhm. Tak.
Także ta, to też zależy, na ile ten przekaz był zinterpretowany prawidłowo.
Mhm. Jasne. Tak, to jest, to jest kluczowe, ponieważ no wiadomo, media, e, <laughs> sama pracuję w mediach, więc, więc też wiem, jak mniej więcej działają te mechanizmy, ale nauczyciele szczególnie, tak jak powiedziałaś, nauczyciele, dyrektorzy są na świeczniku, więc tym bardziej te, te światła, te reflektory są na was zwrócone i, i czasami musicie się tłumaczyć z rzeczy, które no rzeczywiście może nie są w waszej, w waszej gestii. Zdaję sobie też z tego sprawę, ale też wiem, tak sobie myślę, że wszyscy jako dorośli jesteśmy odpowiedzialni za, za to bezpieczeństwo. Powiedz mi jeszcze, jak to wygląda sprawa właśnie w tych kontroli, o których wspomniałaś, bo, bo rzeczywiście, tak jak mówisz, od września te kontrole już są, czego najbardziej boją się dyrektorzy szkół.
To znaczy, jeżeli chodzi tutaj o, o kontrolę, ja myślę, że po obu stronach, zarówno po stronie dyrekcji szkoły, jak i po stronie osób kontrolujących, warto zachować zdrowy rozsądek. Uczymy się tego. Tak jak wspomniałam, jest mnóstwo interpretacji. Na pewno trzeba zawsze mieć na uwadze przy takich kontrolach, że każdy z nas ma dobre intencje i wykonał bardzo dużo pracy, w związku z tym chciał tę pracę zrobić dobrze.
Tak.
I jeżeli nawet pojawiają się nieścisłości, to myślę, że będą one drobne i do szybkiego naprawienia. Pojawiła się taka, taka informacja też na samym początku, że jeżeli będą jakiekolwiek drobne nawet nieprawidłowości, dyrektor ponosi karę finansową. Wiemy już, że nie będzie tak, że będą to po prostu wytyczne. Natomiast no, wszystko to, o czym teraz rozmawiamy i wszystkie te niepokoje związane są właśnie z tą dezinformacją, prawda?
Tak, tak. I, i też słyszałam takie e, hasło, które gdzieś też wybrzmiało w mediach, więc zapytam ciebie o to, że po prostu jest produkowane masowo są dokumenty, żeby się zabezpieczyć.
Tak, szkoły rzeczywiście y, nauczone doświadczeniem y, próbują się zabezpieczyć, żeby było wszystko w porządku.
Mhm.
Nauczyciele to jest w mojej ocenie jedna z najbardziej zdyscyplinowanych grup zawodowych, w związku z tym my staramy się zawsze być na <laughs> wysokim poziomie, jeśli chodzi o wszelkiego rodzaju dokumentację i czasami rzeczywiście z, z takiego strachu, żeby nie popełnić błędu, być może tych dokumentów jest za dużo. Tutaj przytoczę taki przykład związany z informacją rodziców na temat standardów na przykład.
Tak.
Tak, pierwsza taka interpretacja, którą otrzymaliśmy, polegała na tym, że rodzic musi pisemnie poświadczyć, że został poinformowany o, o tym, że standardy w szkole zostały wdrożone. Teraz już wiemy, że wystarczy zapis nauczyciela wychowawcy, który prowadził zebranie w dzienniku, że zostali rodzice poinformowani. No i tutaj znowu bardzo dobra intencja nauczyciela, na pewno poinformował. I teraz tutaj po stronie rodzica oczywiście też taka mądrość jest potrzebna, że No, że był, słyszał i nie musi tego podpisywać, prawda?
Tak.
Więc ufajmy sobie.
Bo przecież chodzi o je, tak, chodzi o jego dziecko tak naprawdę.
Dokładnie.
A powiedz mi jeszcze, jakie są konsekwencje dla, dla uczniów, bo to nie tylko nauczyciele, dyrektorzy i, i rodzice, ale też uczniowie ponoszą, przynajmniej w twojej szkole, w której są no niemal już dorośli uczniowie. Jak to wygląda?
Zespół Szkół imienia Stanisława Staszica w Gąbinie prowadzi kształcenie na poziomie szkoły branżowej pierwszego stopnia, na poziomie technikum i na poziomie liceum ogólnokształcącego. W związku z tym mamy uczniów od czternastego roku życia do dziewiętnastego roku życia, czyli mamy uczniów małoletnich i pełnoletnich.
Tak.
I regulacje związane ze standardami dotyczą także relacji między uczniami, bo tutaj personel to w każdej szkole, natomiast w naszej szkole również uczniowie pełnoletni ponoszą takie same konsekwencje w związku z jakąkolwiek przemocą związaną z młodszymi kolegami.
No właśnie.
I no, zawsze były regulaminy, zawsze były procedury, więc to nie jest nowość, ale niejako uczniowie podpisując <laughs> czy będąc zapoznanymi z tego typu dokumentem, jakim właśnie była, były standardy, no, poczuli respekt, to, to, to na pewno, poczuli się dorośli. Natomiast pojawiła się też tutaj taka, taka drobna nieścisłość, która również już została rozwiązana i tutaj chodziło o praktyki zawodowe.
Właśnie chciałam to zapytać, tak.
Nasi uczniowie wyjeżdżają na praktyki zawodowe w ramach programu Erasmus plus za granicę. Nie możemy wpłynąć na inny kraj i żądać od ludzi, którzy nie podlegają polskiemu prawu, tego typu dokumentów jak jakieś oświadczenia i wykazy. Natomiast początkowo, kiedy pracodawcy zorientowali się, że również muszą wdrożyć standardy u siebie w swoich placówkach, w swoich przedsiębiorstwach, byli przerażeni.
Jak zareagowali?
Tak? My oczywiście służyliśmy radą i pomocą, natomiast też na poziomie takim, na jakim sami byliśmy w stanie tej rady udzielić. Teraz już wiemy i mamy oczywiście tutaj podpisanych mnóstwo porozumień, jesteśmy w stałym kontakcie i wiemy doskonale o tym, że nasi współpracujący z nami pracodawcy świetnie sobie poradzą. Oni też przygotowali standardy u siebie w swoich miejscach pracy i oni za to odpowiadają, bo był taki pewien moment, kiedy myśmy nie do końca wiedzieli, czy to szkoła odpowiada za standardy, które powinien wdrożyć pracodawca. Wiemy już na pewno, że to pracodawca za to odpowiada i on poddawany jest kontroli. Mamy umowy związane z praktykami zawodowymi i po prostu tylko w tych umowach takie zapytanie, że, że na pewno pracodawca ma te standardy wdrożone.
I jasne, to jest bardzo dobrze, że to jest doprecyzowane. I tak na sam koniec, jak według Ciebie, jak uważasz, czy rzeczywiście ta ustawa i to, coś, jak funkcjonują standardy, rzeczywiście zapewnią bezpieczeństwo dzieciom?
Według mnie takie bezpieczeństwo, o którym wszyscy powinniśmy pamiętać, zapewnia zawsze mądry człowiek. I ten mądry człowiek musi być zarówno po stronie instytucji, jak i po stronie środowiska domowego. I żadna ustawa, choćby najlepiej napisana, nie jest nam w stanie tego gwarantować, jeśli ktoś chce zrobić drugiej osobie krzywdę, pewnie do tego dojdzie. Natomiast bardzo się cieszę, że tego typu ustawa jest wdrożona, ponieważ my, nauczyciele, mamy już narzędzie, mamy możliwość, nie musimy się bać reagować, bo nie jest to też takie proste, żeby oskarżyć kogoś na podstawie symptomów, które nie do końca dla nas mogłyby być jasne. Teraz jesteśmy w jakiś sposób już przeszkoleni, mamy tę pewność w reagowaniu, są do tego procedury, rodzice są zapoznani, więc myślę, że, że tak, że jest to na pewno duży komfort dla nas w momencie, kiedy dostrzegamy pewne objawy, możemy reagować. Natomiast zawsze myślę, że należy przede wszystkim pamiętać o tym, że to od nas dorosłych zależy dużo i to po naszej stronie, z ustawą czy bez, e, leży po naszej stronie ta odpowiedzialność za bezpieczeństwo naszych, naszych dzieci.
Dokładnie, dziękuję Ci, Aniu, za, za te słowa, bo, bo są doskonałym podsumowaniem. Żadna ustawa nie zagwarantuje tego bezpieczeństwa, które moim zdaniem to czujne oko, ta empatia względem drugiego człowieka, no, jeśli jej nie będzie, to, to żadna ustawa tego nie, nie ureguluje. I, i to dobrze, że, że są standardy, które pomagają to, to zrealizować i być czujnym. Także serdecznie Ci dziękuję jeszcze raz, a Państwa zapraszam na drugą część spotkania. Porozmawiamy o tym, jak funkcjonują standardy w szkole okiem nauczyciela. Do zobaczenia.
Sponsorem programu był jubiler Ewa.